Obudujemy sobie najpierw łóżko z barier. Zamurujemy mu spawn barierami. Podkopiemy. O, spadł! Pa, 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 chodź, tu masz emeraldy. Pa! Nie może ich wziąć! O nie! Chcą wziąć te emeraldy, a nie mogą. Szybko, szybko. Roberto, pa, pa, pa! Co się dzieje? Co on zrobił? A weź go tak, wiesz, poteleportuj go tak po całej mapie, tak wiesz, go... O, pa, X D! Odpalando. Odpalando, ale poleci! Siemano mordy, jestem dzisiaj z Natalą, która jest niewidzialna, ale nie bez powodu jest ona niewidzialna, ponieważ dzisiaj będziemy trollowali graczy na Cube Game'ie.
Cześć.
Jeszcze nie było u mnie takiego odcinka, także mordeczki zostawcie na wstępie, myślę, że tak dwieście sześćdziesiąt łapek w górę, żeby był kolejny tego typu odcinek. I ogólnie wbijajcie do Natalii, bo Natala wbija tysiąc subskrypcji, także dobijcie jej tam suba, link do niej będzie w opisie. No i mimo też możecie zostawić subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie, polecimy po dziesięć ka subskrypcji do końca wakacji. Jeżeli to się uda, to rozdaję ci widzu konto premium, także naprawdę warto, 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 warto mnie subskrybować. No i chyba to byłoby na tyle.
Nie, nie tyle. Ogólnie żeśmy postanowili stworzyć ten odcinek dlatego, że lubicie jak trolluję Assassina, więc <laughs> będziemy trollować graczy dla odmiany.
No, to, to, to też w sumie, no. Także miejmy nadzieję, że się tutaj na nas nie, zezłości, nie zezłościcie, że troszeczkę sobie potrolujemy. E, no i pozdrawiam wszystkich, którzy będą trollowani. Dobra, to tyle tytułem wstępu. Widzimy się na ręce. Tak więc mordeczki, nasza ręka wystartowała i od razu lecimy. Game Mod jeden, e, mikstura niewidzialności, mimo tego, że troszeczkę nam to nic nie da. Ja już sobie tutaj rzucę. Mimo że to nam nic nie da, bierzemy sobie bariery. E, obudujemy sobie najpierw łóżko z barier. Zobaczymy, kurczę, jak tutaj gracze będą na to reagować. Ja proponuję Natala.
Ja osobiście włączę Game Moda trzy, żeby się zorientować w temacie jak na razie. <laughs>
Dobra, wiesz co? Ja tutaj widzę jeden ziomeczek. Mam pomysł. Byleby mnie nie zobaczył, zamurujemy mu spawn barierami. O, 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 już jeden się kapnął. Już jeden się kapnął, ale dobra, spokojnie. Barierki, pyk, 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 pyk.
Nie wiem, ja tu patrzę na razie na różowych, bo jeden się buduje na środek i mam nadzieję, że zaraz coś się zorganizuje.
Tego sobie zrzucimy. <laughs> Ja sobie tutaj pozrzucam gracza, bo chcę, kurczę, żeby on się tam... Dobra, mniejsza. Zrzucę tego na razie. Ciekawe, czy ogarnie. Oj, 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 oj. Ktoś tu spadł. Kolejny spadnie, szybko. O, to skubany, on ma... A nie, on ma lagi po prostu. Dobra, zabijemy go. <laughs> Uwięzimy go w klatce. Ja nie mogę, patrzcie. Uwięzieni są. Ciekawe, czy coś napiszą. A chyba nie mają V I P a, to nie napiszą na globalnym. Ale zaraz będzie, że, że jakiś cheater czy coś. <laughs> Dobra, myślę, że można ich wypuścić chyba. Kurde, no.
Dobra, wypuścimy ich. Barierki zaraz tutaj znikną.
Postawiłam klocek z diamentów.
A gdzie, gdzie, gdzie jesteś?
<laughs> Różowy.
U różowych.
Zrzuciłam najpierw gościa, a potem położyłam diamenty.
O, to wyłożymy im łóżko diamentami. Nie, no gracze tutaj nie ogarniają w ogóle, nie? W sensie, ja nie wiem. Ja nie wiem. Nie, nie, nie ogarniają, także, także no. Kurde no. Nie no, ciekawy odcinek. Wydaje mi się, że jest bardzo ciekawy, w sensie, no... No tak, no nigdy takiego odcinka nie było, nie?
Dobra, i co tam się... Czerwoni tutaj, co to mają?
To czekaj, ja pójdę z tobą, będziemy e, razem chodzić, wiesz? Czerwoni. Cz- czerwoni, czerwoni sobie, sobie tutaj po prostu tak stoją. Nie wiem. <laughs> Z barier? No ojoj. Oj, oj, oj. Podkopiemy. No, spadł! Co za podkopany chłop.
Chwila.
Czekaj.
Może...
Może, może, może coś z lawą?
Nie, mam lepszy pomysł.
To czekaj, ja też mam dobry pomysł. Tutaj zrobimy taki dzbanuszek z tym, mm, z diamentami i z emeraldami. Zobaczymy, jak się tutaj gracze będą o to, że tak powiem, rzucać. Tutaj, tutaj sobie po prostu będą le...
Podpalam tym różowym...
O nie, oni je mogą złapać przez te bariery, to ja bym to musiał pogrubić jakoś. O kurde, bo to można złapać przez ten, przez klocki. O, ale jazda. Dobra, ja to muszę pogrubić, także zobaczymy.
Dobra, uwaga panowie, mamy płonący... <laughs> Wybaczcie.
O, dobra, tu już chyba tego nie złapią, tak mi się wydaje. Przynajmniej fajnie by było, jakby tego nie złapali, bo to...
O, widzę, że zbierasz emeraldy, tak? Zbierasz emeraldy.
Ja już tam do ciebie idę zobaczyć.
A kurde, czemu się tu ognia nie da postawić? Nie da się.
Jest. Właśnie, krze krzesiwo. Ja idę przypilnować. O, ale jazda!
Drzewo się spadło!
Je... Czekaj, ja idę tutaj przypilnować tutaj tych emeraldów. Oni... Ja chcę zobaczyć w ogóle, co oni, co oni tutaj wyczyniają. No ta arena jest po prostu, ja nie wiem, nie?
Ty, ja mam...
To będzie taka jazda. Co, co to się stało? Oho, dobra, nieważne. To te emeraldy sobie tutaj tak leżą. To inaczej, ja je na środku tutaj dam. To zrobimy taki myk. Pyk, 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 pyk. Mm, pyk, pyk, pyk. Później będą jakieś kurde skargi na nas czy coś. <laughs> Ale nie, no oczywiście odcinek tylko i wyłącznie w celach humorystycznych, także no, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie troll, a my wam poprzypinamy serduszko, e, ponieważ no, chcemy...
Zieloni płoną <laughs> ogólnie.
Aha, no chcemy, wiecie, żeby się, żeby nie było nudno, nigdy w sumie takiego odcinka nie było z Cube Game'a, także no, myślę, że...
Płonący te...
Myślę, że jest naprawdę ciekawy.
Most!
Czekaj, o widzę. O czekaj, niech ten, niech ten zielony tylko zobaczy te emeraldy. W ogóle, właśnie, chyba jeszcze pójdziemy później na inną arenę, bo oni już się kapnęli, że to jest troll, żeby, wiesz co zrobić?
Co?
Żeby, żeby kogoś poteleportować. Chodźcie tutaj, tutaj macie emeraldy. Pa, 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 ja, ja chcę to zobaczyć, ja chcę to zobaczyć, chodź. Pa, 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 chodź, tu masz emeraldy. Pa! <laughs> Nie może ich wziąć! O nie! Chcą wziąć te emeraldy, a nie mogą. <laughs> Patrzcie, ile to jest barier.
Znikają!
Nie, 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 bariery nie znikają. O Jezus, nie mogą ich wziąć. <laughs> Ale oni się z tym męczą.
Nara.
No nie spadł. Ej, ty bariery, żebyś się zniszczyła. <laughs> Ale ten co robi? Ten co robi, chłop. Dobra, no.
Ej, nie ma tutaj kowadła, nie?
Y, kowadło, no jest, czemu nie? Pa. A, a, a po co ci?
Czekaj. <laughs>
Po co ci kowadło, halo?
Zobaczysz.
Dobra. To na następnej arenie będziemy sobie kogoś teleportować, już, be, już bez takich ostrzejszych trolli, tylko po prostu zwykłe teleporty. E, I może w sumie to zrobimy na jakiejś innej arence niż BedWars, co ty na to? Znaczy minigierce niż BedWars.
No spoko.
Dobra, e, co im dajesz w ogóle?
Kurde, nie mogę.
O, ja mam pomysł. Dam im order strollowanego. Order strollowanego. Pyk. Oho, nie, mo nie można faktycznie. Kurczę, słabo, szkoda. Lipa. No ta.
Czekaj.
Rzuciłem na mnie witkę. Nie, no chłop będzie chciał przyjść po te emeraldy, czy nie? Jak on nie wie, co się dzieje. Pa, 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 pa. Niech on przyjdzie po te emeraldy.
Nie ma ich już.
<gasps> Nie ma! Nie gadaj, że ktoś zabrał. Nie no, wątpię. Dobra, czekaj, uruchomimy jeszcze raz. Emeraldy, pyk. Diamenty, pyk. Czekaj, czekaj, czekaj. Emeraldy.
Zamknęłam cię, żeby tu nie wszedł czasem.
No, o, dobrze, dobrze, dobrze zrobiłaś. Dobra, jest zamurowane. No nie, no nie ma opcji, żeby ktoś to wziął, nie? Po prostu nie ma takiej opcji, ale ten chłop się tutaj głowi, żeby tutaj wskoczyć. Pa, on będzie chciał górą. <laughs> No i tam nie wejdzie. Jeju, oni tutaj się skupiają na tych emeraldach w ogóle. Dobra, Natala, w sumie z tej areny to już chyba, że tak powiem, nici. Znaczy nici, no już tutaj potrollowaliśmy i to ładnie, co?
No, chodź na Skywarsy, tam polatam.
Prze... Dobra, także widzowie, przenosimy się na Skywars i zaraz się widzimy. Tak więc widzowie, jesteśmy już na kolejnej arence. E, dawaj tutaj, Natala. Dobra, dawaj tego, tepnij tego Robertosa na środek.
Czekaj, Robertosa? Dobra.
Tak, dawaj, dawaj go na środek. Ciekawe, co zrobi.
Dawaj szybko, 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 szybko. Roberto, pa, pa, pa! Co się dzieje?
Poziom.
Co on zrobił? A weź go tak, wy... wiesz, poteleportuj go tak po całej mapie, tak wiesz, go... O, pa, X D! Pa, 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 pa! Pa! Pa, co się dzieje? On zaraz się będzie bał, że cheaty.
<laughs> Wydali.
Zginął, o nie!
Zginął. Dlaczego on zginął?
O nie!
Ci, ty zobacz. Tutaj panowie, tutaj mamy do, dobry pomysł do, do trollowania.
Roberto... Dobre duo? Robertos nie wie, o co chodzi. Co to było? Czekaj, ja mu napiszę strollowany. Normalnie. Bo tutaj ten, o Jezus. <laughs> O Jezus, to, to już giną wszyscy. Ten też zginął.
Wyszedł! Wyszedł! Wyszedł gracz! Wyszedł.
Ro- Robertos napisał, że to już się cieszę, że na środku byłem. Dobra, to jest Jakłek. Można jego strollować, tylko pytanie jak?
No.
Mo-
Jakłek. Czekaj.
Steleportuj go może do nich na plecy czy coś. Nie wiem w sumie. Bo, bo tutaj ty możesz akurat teleportować, tak, tak, tak wiesz, bo...
Okej.
No. Kurde, także...
Żeby nie spadł.
Także zostawiajcie łapy w górę za, za, za te trolle i za to wszystko, mordeczki. Subskrybujcie kanał mój i Natalii. Dobra, żeby nie spadł, w razie czego się go kilka razy tepnie.
Dobra, gdzie, gdzie, gdzie są te panowie?
Jakłek jest na górze tutaj yy, Skywarsów. O! <laughs> Ten, co w ogóle... On ich sklepie. Jednego i drugiego, bo oni mają słabe ekwipunki. Ty, Jakłek... Coś ty zrobiła?
Jak?
O!
Tepnęłam go na jego wyspę. <laughs> Z powrotem mostem biegnie.
Co? Co jest w ogóle? On nie ogarnie chyba. Ja pierdziule. Ja w ogóle zaraz mam obiad, nie? Dobra, Jakłek zginął. Hubzos. Dawaj tego Hubzosa, bo on tutaj... On tutaj...
Czekaj, czekaj, zobacz, cofki ma.
O, o, no. <laughs> Ja chcę, żeby on coś napisał. Robertos ma fajną reakcję, bo on napisał X D i, i nie wiedział, o co chodzi. O, tepnij go. <laughs> Dobrze, dobrze, tepnij go.
No nie, no czemu on zginął?
Bo chyba dostaje damage, wiesz? Kurczę.
Tu Hubertus się sam bije.
Dobra, to dawaj tego Hubzoza. Weź go, wyteleportuj.
Hubzoza.
Bo on się tutaj podpala.
Gdzie są ci różowi? Gdzie są ci różowi?
E, czekaj. O Jezus! Oni sobie kopią mapę po prostu. Już, już tam jakaś olcia spadła. Um, czekaj, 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 czekaj. Gdzie ty jesteś? Ty jesteś tutaj.
Czekaj, Hubos, tak?
Hubzos, no. Tepniesz go tutaj? To nie gadaj. Zaprzyjaźnią się? Alex z Alexem?
Zobaczcie. O! Spotkanie!
<laughs> Ten mu miecz, miecz mu dał.
Diamentowe!
O!
<laughs> Się nie zorientowałam.
O! Pa, on go zrzuci? Co oni robią?
Nie wiem.
Co?
Sama spadła.
Dobra, mordeczki, przechodzimy już na ostatnią arenkę. Tak więc mordki, nasza arenka wystartowała, Game Mode jeden, niewidzialność, yy, ale taka pitna niewidzialność. I ja teraz idę potrolować innych graczy i, i Natala idzie innych. Także momencik, ja tutaj...
Ja biorę strzały.
Ja, ja, ja chcę iść na Werkę, ja chcę Werkę potrolować, Jezus Maria, Jezu, jak ja bardzo bym tak chciał zrobić. O, cicho, cicho, cicho.
<laughs> Strzela i nie wie, kto do niego strzela.
Cicho, cicho. O! Cii, cii, nie widzą mnie. Ja to muszę zrobić sneaky akcję. Jezus Maria, ja po prostu uwielbiam. Ja tak, Jezus, ja wiedziałem, że ja muszę ich potrolować, nie? Po prostu uwielbiam. Nie ma budowania się, nie ma takiego bicia. Nie ma, nie ma, nie można. Nie ma. Żal mi was. Oj, oj. Dobra, skopujemy wyspę chyba, co? Wow. <laughs> Nie no dobra. Trzeba tutaj coś innego wymyślić. Hmm. Mam pomysł.
Zróbmy żółwia.
O! O nie! Zostaw to! O nie! Wzięła mi diamenty. Nie, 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 Gabiś, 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 Gabiś. Nie, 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 nie ma, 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 ja ci nie dam diamentów. Nie, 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 niszczymy to. Żeby nikt tutaj diamentów nie miał. A wodę im wylewasz?
No.
O kurde, u... topimy ją, czekaj, bariera, bariery nie ma, nie? Jezus, nie ma.
No jest rybą, to by to popływa.
Z rybą to popływa, mówisz? O nie, Gabson tutaj wrócił. Gabson, nie, nie ma takiego tutaj wracania. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. No i Gabi została zabita. Potrolujemy, trolujemy. <laughs> Zalewane normalnie. Topimy ją.
O, tutaj pan się buduje na górę.
Z, be Z bedrocka trzeba będzie obudować. Y, gdzie? O!
Zniszczyłam im <laughs> wieżę.
Niszczymy, niszczymy. Jezus Maria. Ale to jest przykre. Ale to jest przykre.
Nie, niech spadnie.
Ale to jest przykre. Jezus. Dobra, jak tam Wercia się trzyma?
No nie no, żółwia ma <laughs> budowanego.
Wercia... Ja tutaj diamenty muszę poniszczyć. No co tam, Wercia? Dobra, damy jej kwiatuszka. Trzymaj. Żeby, żeby się nie spinała. Trzymaj kwiatuszka. Yy, no. O, ty go teleportujesz?
Nie. Ej, ktoś został zabity.
A.
Nie fajnie.
No tak, spadł. Dobra, niech tutaj idzie. On mnie wi- widzą mnie chyba.
Widzą nas.
No widzą, bo ta niewidka jest taka niepełna. No ale dobra, no.
Hmm. Dobra, zniszczyłem skrzynkę.
Chwila.
Co, co, co?
Lepszy pomysł.
O, czekaj. Popodpalamy tutaj troszeczkę.
A tam podpalamy, mam lepszy pomysł.
Nie gadaj lawą.
Nie.
Nie gadaj. Ja czekam, co ty zrobisz, bo ja nie wiem, nie? O nie, podki... Ja wiem! Właśnie czemu ja o tym nie pomyślałem?
<laughs> Właśnie.
Czekaj, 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 czekaj.
O, tutaj mamy, tutaj mamy. Ktoś się buduje.
Gdzie?
<laughs> Werkę rzuciła.
O Jezus. Werkę, właśnie werkę, werkę, werkę.
Co strzelasz?
To! O, ale werka jest... Jezus Maria, strollowana totalnie dzisiaj. Dobra, leci werka. No i G G. Wercia zginęła. Yy, dobra, tutaj jest jeszcze... Tutaj jest jeszcze chłop. Sindbad. Trzeba go wykończyć już.
Gdzie ty masz tego Sindbada?
O, <laughs> spalił się, ojoj, ojoj.
Ojoj.
Spaliłem go przez przypadek. Jezu, Barto i Gawron. Dobra, Barto, Sky, gdzie oni są?
Upewnijmy się, że nikt się nie dostanie na środek.
No, dobra, tu jest, tu jest ten Barto. A ja mu takie coś zrobię. I... Pyk. O nie! O Jezus, oni tutaj teraz będą trollowani mistrzowsko, nie? O, jeden już się spalił. Teraz Gawron został. Natala, coś specjalnego dla ciebie. Dawaj, to jest twój...
Co?
Rób coś, rób z nim co chcesz.
Którym? Gawronem?
Gawron. Tak, jest to ostatni gracz, którego dzisiaj będziemy trollowali. Dawaj.
Eee, dobra. Hmm.
Jakiś boom. Jakiś boom musi być. T N T? Ma... <laughs> Robimy T N T? Natala, patrz. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
W sumie?
To co?
<laughs> Dawaj T N T.
Robimy? O nie, on je będzie niszczył.
Dobra, panie! Ja tu mam komendę.
Daj, ja wiem! Game Mod dwa, Gawron. Gawron, podłoga. On już ma Game Moda dwa, on już tego nie zniszczy. Załatwione, załatwione. Panie kochany. Normalnie. Ale będzie jechane w tym momencie. Dobra. Chcesz odpalić?
Mam w razie czego komendę tutaj przygotowaną dla Gawrona, żeby nie cierpiał.
Game Mod jeden?
Nie, kill Gawron.
A, dobra. Odpalando. Odpalando, ale poleci!
<laughs>
Dobra, widzowie, widzimy się już na pożegnaniu. Tak więc widzowie, dziękujemy wam za obejrzenie tego materiału. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie mój i Natalii kanał. To byłoby na tyle, trzymajcie się, cześć!
Hej.